Wielkie podziękowania dla wspierających kanał Penchard, Player 83, Grzegorz, Jacek, Dawid, Mariusz oraz Mateusz oraz dla wszystkich, którzy są aktywni na tym kanale. To dzięki waszemu wsparciu, dzięki waszej aktywności kolejny materiał może ukazać się na kanale, wy możecie go oglądać, a ja mogę działać dalej. Czołem, drużyna, tu Penchard, witam was w kolejnym odcinku, że tak zażartuję technicznym i dziś pokażę wam 6 najbardziej popularnych awarii konsoli Neo Geo CD Top Loader, które są dosyć proste do zdiagnozowania, a prawie wszystkie proste do usunięcia. No i które rzecz jasna mogą postawić twoją konsolę Neo Geo CD na nogi bez konieczności inwestowania jakiejś masy pieniędzy na jakieś drogie serwisy. Zatem jeżeli posiadasz konsolę Neo Geo CD Top Loader, która nie włącza się lub nie odczytuje w ogóle płyt lub prawie w ogóle płyt, zapraszam do obejrzenia odcinka. I komentarza, łapki i subika, co by awarie dały się lepiej diagnozować. Dobrze, zacznijmy od tego, że konsola Neo Geo CD Top Loader czy też Front Loader to nie są jakieś mega skomplikowane sprzęty i poważne awarie zdarzają się w nich raczej rzadko. Konsola natomiast cierpi na sporo pomniejszych bolączek, które potrafią skutecznie uwalić sprzęt i uniemożliwić jego użytkowanie. Moja konsola miała większość wymienionych w tym odcinku awarii, które sukcesywnie wykluczałem lub naprawiałem po kolei. Generalnie po zakupie nie wykrywała w ogóle zamknięcia klapki napędu, nie wyświetlała monitu obłożenie płyty, nie kręciła płytą, jedyne co się działo to oczko lasera na chwilę ożywało i gasło. Konsola natomiast włączała się i wyświetlała logo powitalne oraz menu główne. W odcinku tym chcę wam pokazać, że konsola bywa dość łatwa do ogarnięcia i nie ma co się poddawać. Czyli potencjalnie spisać sprzęt na straty, co będzie dużym błędem, bo konsola warta jest tego, żeby nad nią popracować, o czym wie doskonale każdy jej posiadacz. Zatem dajmy szansę i przejdźmy do bolączki numer 1. Dobra, zacznijmy może od samego początku, czyli od zasilania. Problemy z zasilaniem. Jeżeli konsola nie uruchamia się w ogóle lub uruchamia się, ale na przykład ma problemy z odczytem, laser działa, kręci, wszystko jest ok, tutaj jakby nie ma się czego czepiać, natomiast nie odczytuje płyt albo gdzieś wczytuje i wyskakuje load error lub inne błędy, no to zaczynamy od zasilacza. Generalnie zasilacz ten, każdy kto się tym interesował wie, że on jest raczej drogą rzeczą do zakupu, ciężko dostępną, ciężko zastępowalną. Chodzi o tą wtyczkę tak naprawdę. Generalnie zaczynamy od czego? Od pomiarów napięć, jakie mamy. Tutaj jak widzicie mamy rozpiskę. Tutaj mamy wtyczkę. Widzicie, gdzie mamy 5 V, gdzie mamy 10 V, na którym pinie jakie jest zasilanie i gdzie mamy uziemienie, tak? Generalnie tak, 10 V odpowiada w tym zasilaczu za zasilenie strony mechanicznej, czyli napędy CD, a linia 5 V odpowiada za elektronikę, zasilenie elektroniki. Teraz tak, mierzymy sobie tutaj, jakie mamy napięcia, jakie mamy wartości. Wszelkie jakieś duże odchyły od norm wskazują na to, że zasilacz jest niestabilny, że w wyniku eksploatacji gdzieś już jest troszeczkę dojechany.
I na przykład, gdy nie daje odpowiedniego napięcia na linii 10 V czy 5 V, może to powodować, że konsola nie chce się może uruchomić, nie chce się uruchomić lub może po prostu walić błędami przy odczytach płyt. Ja w tym zasilaczu miałem napięcia rzędu 8 V na tej linii 10 V i 3 coś volta na linii 5 V i generalnie musiałem go otworzyć. Jeżeli mierzymy i nie tutaj wszystkie tutaj te piny, nie ma w ogóle żadnego, nic nie daje napięcia, otwieramy zasilacz. W środku, w tym miejscu chyba będziemy mieli, już nie pamiętam dokładnie, w tym miejscu będziemy mieli bezpiecznik. Bezpiecznik taki baryłkowy, szklany, przylutowany do płyty głównej tego zasilacza. Sprawdzamy, mierzymy go lub sprawdzamy wizualnie, czy nie jest spalony. Jak jest spalony, mamy winowajcę, wymieniamy, lutujemy nowy bezpiecznik, mierzymy, działa. Ja w tym zasilaczu zrobiłem to, moja konsola żyła, natomiast nie dawała dobrych, ten zasilacz nie dawał dobrych napięć, wymieniłem wszystkie kondensatory, jakie były. No i po tym napięcia były, powiedziałbym, wręcz wzorowe. Na linii chyba 10 V nawet pokazało 11 z kawałkiem. 5 V było prawie lub no prawie 5 V, tak? Coś takiego. Generalnie jeżeli też daje zasilanie, powiedzmy, że odpowiednie, mierzymy miernikiem i tako podłączymy i mierzymy tutaj i jest ok. Fajnie byłoby jednak sprawdzić pod obciążeniem, czyli podłączyć pod konsolę i w środku w konsoli zmierzyć na odpowiednich pinach tutaj to, jakie jest zasilanie. Jeżeli są jakieś duże skoki napięcia i tak dalej, to to może też wskazywać na zużycie tego zasilacza. Jak sobie z tym poradzić? Wymienić kondensatory, bezpiecznik jeśli nie działa, może pomóc, jeżeli nie, no to już jest głębsza sprawa. Można kupić zamiennik takiego zasilacza z AliExpress, natomiast raz działa, raz nie działa, z tym jest loteria. Jak nie działa, to będziemy mieli dokładnie to samo, czyli będzie walił błędami. Napęd CD. Może być różnie, natomiast ten zamiennik zasilacza to 200 parę złotych chyba kosztuje. Możemy dorwać odpowiedni zasilacz z laptopa i na przykład przerobić sobie tą wtyczkę, żeby miał takie same napięcia jak tutaj. Zmieniamy tylko wtyczkę, odpowiednie piny podłączamy i powinno to działać też. Także możemy spróbować z zasilaczem od laptopa odpowiednim, o odpowiednich wartościach tutaj lub zamiennik z AliExpress. Natomiast tutaj z tym AliExpress jest loteria. I to jest pierwsza rzecz, jaką należy sprawdzić, czyli po prostu wartości, jakie daje nam zasilacz, bo to wbrew pozorom tej konsoli ma bardzo duże znaczenie. Dobrze, kolejna awaria, która jest bardzo prosta do zdiagnozowania, taka wręcz śmieszna bym powiedział, a często zdarzająca się. Otóż mamy napęd zdemontowany, mam dodatkowy napęd, także to nie jest ten z mojej konsoli. Wkładamy płytę, powiedzmy zamykamy klapkę, słychać, że coś tam próbuje się dziać, ale nic się nie wczytuje, jakby nie działa. Otwieramy klapkę konsoli, patrzymy na laser. To co sprawdzamy, tacka napędu. Zobaczcie, że ona jest dosyć blisko tutaj tej maskownicy. Maskownica jest demontowana, to później ją ściągnę. Natomiast ta tacka jest tylko tak nakładana, naciskana na ten pręt, na tą ośkę silnika tutaj. Często się zdarza tak, nie wiem co robią użytkownicy, że tak jest, ale często jest tak, że ta tacka jest po prostu poniżej tej maskownicy. Jeżeli tak jest, no to po prostu nie ma jak kręcić płytą. Płyta stoi w miejscu, oczko sobie coś tam robi, fokusuje, gdzieś tam głowica chodzi, natomiast płyta się nie obraca, nie czyta płyty, no bo tacka nie jest w stanie jej obrócić, tak? Magnes z góry dociska płytę, natomiast tutaj nie ma co o tej płyty obracać. To jest taki jeden z tych takich problemów, który jest bardzo łatwy do zdiagnozowania, natomiast mało kto zwraca na niego uwagę. A trzeba na to zwrócić uwagę, bo to jest częsta awaria. Naprawdę łatwo jest wcisnąć tutaj tą tackę na tej ośce w dół, bo ona nie jest w żaden sposób, powinna być przyklejona fabrycznie, natomiast nie jest, że ten klej po czasie chyba dostaje po tyłku i ma dosyć i po prostu się poddaje i ta tacka często potrafi po prostu być wciśnięta, ta maskownica po prostu wystaje ponad tą tackę i nie kręci płytą i to jest taka awaria, jakby można powiedzieć, taka naprawdę podstawowa, natomiast często zdarzająca się, która też jakby uwala nam konsolę, powiedzmy, natomiast ktoś, kto nie wie, o co chodzi, no to będzie myślał, że konsola jest martwa, a to takie po prostu łatwe coś. Ściągamy maskownicę, podnosimy delikatnie tackę do góry, żeby wystawała tylko tyle ponad maskownicę i to jest cała taka naprawa. Dobrze, przechodzimy do kolejnej awarii, która jest równie bardzo prosta w naprawie, a na którą też mało kto zwraca uwagę. Otóż zacięty bolec dotykający do krańcówki, do czujnika zamknięcia klapki. Znajduje się on tutaj, w tym miejscu. Często bywa tak, że jest on po prostu zacięty. Widzicie, u mnie on się rusza. Widzicie, jest ruchomy, odbija ładnie. Natomiast to jest kawałek plastiku w takiej tulejce plastikowej, w tym osadzony i tam jest sprężyna. Często jest tak, że z czasem jest tutaj, sypie się do niego po prostu brud różny i to się zacina. U mnie było zacięte w połowie, dokładnie w połowie, czyli było takie w położeniu, że ani ta klapka nie dociskała tego, żeby załączyło czujnik, krańcówkę, ani nie dociskało do krańcówki. To było w połowie tak zacięte i się nie ruszało. Naprawa tego jest bardzo prosta. Z drugiej strony w środku w konsoli mamy taką zabezpieczający taki pierścień, ściągamy go, wyciągamy tutaj do góry cały ten trzpień, czyścimy go, smarujemy, wkładamy. Działa. Proszę bardzo, działa jak fabryka chciała, musi pracować płynnie, odbijać. Także taki jest, taka jest efekt tej naprawy. To musi działać, po prostu nie może stać dęba. Druga rzecz, na którą trzeba zwrócić uwagę, do tej krańcówki tutaj dotyka ten tu bolec, bolczyk taki. Wiecie co? Często zdarza się tak, że ten bolczyk, jak to się zatnie, stanie dęba i stoi ostro, ktoś zamknie na chama klapkę i ten bolczyk po prostu się łamie. Jeżeli on się złamie, to wiadomo, że nie ma co wcisnąć tej krańcówki tutaj. I jakby wtedy mamy większy problem, bo musimy sobie tutaj ten bolczyk jakoś dorobić, żeby ta klapka po prostu miała ten bolec plastikowy. To jest taki zwykły nadlew, taki plastikowy ząbek, żeby to naciskało. Jeżeli tego nie mamy, to to nie będzie działać siłą rzeczy i nie ma szans, żeby to zadziałało, no bo niby jak. Trzeba wtedy sobie kombinować i ten tutaj ząbek jakoś dorobić. Na szczęście u mnie nie był połamany, ale tak to się zdarza, że one też się po prostu łamią, czyli zacięty ten bolec, łatwa naprawa. I tutaj, prawda, ten bolczyk. Również, no to jest już trudniejsza naprawa, ale to też rzecz, którą należy po prostu sprawdzić.
No dobrze, mamy kolejną awarię, czyli taśma napędu CD. Chodzi dokładnie o tą tutaj taśmę łączącą tutaj logikę płyty, tą elektronikę razem z płytą główną konsoli. Generalnie to jest taki kawałeczek taśmy i to jest stosowane najczęściej w konsolach różnych z tamtego okresu, chyba do dzisiaj jest stosowane takie złącze, czyli tutaj jest po prostu wzmocnione takim paskiem jakiegoś takiego twardszego plastiku i jest wkładane złącze, po prostu wciskamy w złącze. To złącze jest tutaj widoczne od spodu i to samo złącze jest tutaj na elektronice. Jest to wciskane i często bywa tak, jeżeli ktoś demontuje albo robi to nieuważnie, może to ulec uszkodzeniu, a dokładniej rzecz ujmując takiemu uszkodzeniu. Widzicie? Zobaczcie, co się stało w mojej taśmie. Moja taśma była uszkodzona. Miała tak tutaj, te blaszki, te piny, te blaszki zostały w tym miejscu oderwane od taśmy. Tu nie było styku, ta taśma po prostu nie działała. Często jest też tak, że tutaj zaginają się te piny tutaj. To się po prostu odkleja, nie? Odpada. Także moja taśma w tym miejscu miała po prostu uszkodzenie. To uszkodzenie widać, te reszta się trzyma, a te tutaj po prostu odpadły. O, tak widać je lepiej. Także to musimy sprawdzić. I z jednej, ta strona trzyma się dobrze. Tu wszystko jest ok, jakby tu nie ma problemu, nie? Natomiast ta po prostu całkiem odpadła. Jeżeli mamy uszkodzoną taśmę, to wiadomo, że nie będzie sygnałów żadnych, nie będzie sygnał przechodził i to nie ma prawa działać. Jeżeli wizualnie widzimy, że ta taśma jest dobra, nie ma takich uszkodzeń jak u mnie ewidentnych tutaj, to warto sobie pomierzyć miernikiem, czy jest przejście na każdym tutaj tym, w każdym tym miejscu, czy jest przejście, bo możliwe jest to, że jest gdzieś pęknięta po drodze, a tego po prostu nie widać, tak? Jeżeli jest pęknięta po drodze gdzieś, no to też taka taśma jest na out. Można ją próbować naprawić, można ją kupić na eBayu, widziałem, można je kupić w jakichś sklepach elektronicznych, można sobie dorobić, są takie dostępne. Także to nie jest jakaś wielka tragedia, ale to jest kolejna rzecz, którą należy sprawdzić. To jest ta właśnie tutaj taśma łącząca płytę główną z tą logiką, z tym PCB napędu CD. Przechodzimy do kolejnej awarii od razu. Mamy tutaj tą logikę całą tej. To jest rzecz, która ulega częstej, ale to częstej awarii, ale w wyniku, nie wiem, jakichś działania tamtejszego w Japonii, jaki jest klimat, nie mam pojęcia, ale tutaj to dostaje najbardziej w tyłek. Może transfer ciepła z płyty głównej do góry i dostaje ta płyta. Często tutaj jest tak, że ten tutaj laminat to wszystko odpada, normalnie ścieżki nam odlatują. To jest jedna rzecz. Jak to wygląda? Generalnie, bo tu mam taką uszkodzoną logikę, tą samą, tylko ona jest zamocowana w tą stronę, o, do góry nogami, nie? Tak to wygląda. Natomiast ja mam taką uszkodzoną. Ogólnie jest tak, że taka płytka, tak tutaj widzicie, pokażę wam na rogu, patrzcie, co się dzieje. Jak ten laminat, to wszystko odpada i normalnie ta płytka zostaje, a ścieżki zostają przerwane. Musimy to wszystko sobie posprawdzać. Jeszcze jedna rzecz, jeżeli ktoś demontował, w mojej konsoli Japończyk, bo to jest konsola z Japonii, demontował tą płytkę i tak ją przykręcił finezyjnie, że w tym miejscu popękały, po prostu płyta popękała. Wiecie, tu gdzie są miejsca, w dwóch miejscach, gdzie są wkręty tutaj przykręcane, tak docisnął, że popękała płyta i poprzerywały się ścieżki. Te ścieżki pomógł mi naprawić Jacek, który ogarnął to pod mikroskopem. To jest rzecz, której sami już nie ogarniemy, jeżeli nie mamy sprzętu i wiedzy jakiejś podstawowej chociaż.
Niestety trzeba będzie to komuś zlecić. Naprawa ścieżek. U mnie te ścieżki zostały tutaj ponaprawiane, tego nie widać. To wszystko zostało polutowane pod mikroskopem. Tutaj były ścieżki naprawiane i chyba z tej strony. Tu gdzie są dwa punkty masowe. To trzeba sprawdzić, czy nie są popękane. Jedna ścieżka w ogóle z tej strony całkiem, od drugiej strony całkiem odpadła. To też dorobił kawałek ścieżki i to zaczęło działać. Także to jest rzecz, która ulega częstej awarii. Po prostu popękane ścieżki na tej płycie. Gdy dokręcimy za mocno, popękają ścieżki, nie ma przejścia. Dziękuję, taka płytka jest do reanimacji tak naprawdę, po prostu to nie działa. W tym wypadku napęd w ogóle nie będzie działał, będzie martwy. Zależy, które popękają które ścieżki, ale raczej będzie martwy. Generalnie jeszcze jest taka rzecz, że od górnej strony, jak zobaczymy, tu mamy wszystkie takie potencjometry do regulacji lasera. Nie zalecam tym kręcić, to jest ustawione raz porządnie. To są takie rzeczy, które raczej nie powinny być regulowane na oko, tylko oscyloskopem. To wszystko powinno być robione. Nie polecam tym kręcić, zostawić to tak jak było. Nie możemy mieć pewności, że poprzedni właściciel, czy tam ten, który naprawił tę konsolę, nie kręcił nimi już. No i to będzie ciężko dojść do tego, co tu jest nie tak zrobione. Ale generalnie popękane ścieżki, uszkodzone ścieżki na tej płytce, może tutaj rozregulowane potencjometry, ale to jest taka naprawa, której sami już nie ogarniemy. Ja sam nie ogarnąłem, do tego jest potrzebny mikroskop, żeby to sprawdzić. Jacek mi pomógł, dzięki Tobie bardzo, kolego, jeszcze raz. Także to jest kolejna rzecz, którą należy sprawdzić po drodze. Te ścieżki tutaj możemy zobaczyć gołym okiem. Ja widziałem gołym okiem oderwaną ścieżkę tutaj u mnie. Tak jak tutaj to widać, o jak to z tej strony. U mnie to gołym okiem to widać, tak? Ale pęknięcia tutaj, takie mikropęknięcia małe, tego nie widać na ścieżkach i to trzeba już sobie obczaić pod mikroskopem. Także to jest kolejna rzecz, którą należy po prostu sprawdzić. Uszkodzona logika napędu. No i dobrze, i przypuśćmy, słuchajcie, ostatnia awaria, że jednak wam tutaj wszystko działa, wszystko gra i buczy, tylko nie czyta żadnych płyt. Pracuje, napędy pracują, laser, głowica chodzi, fokusuje oczko i tak dalej. Tutaj silniki kręcą, wszystko pięknie, nie czyta błędy i tak dalej. To co? No niestety, ale głowica lasera do regulacji lub wymiany. Regulacji dokonujemy potencjometrem tutaj, który jest ten niebieski. Delikatnie 1/8 obrotu, delikatnie w jedną, w drugą stronę patrzymy, czy przynosi efekt. Aha, jeszcze czyścimy oczko lasera przede wszystkim. Najpierw czyścimy oczko lasera, patrzymy, czy działa. Nie działa, próbujemy podregulować tutaj laser. Nie daje rady, musimy podjąć próbę wymiany głowicy lasera. I tu zaczynają się klocki. Ja miałem taką głowicę lasera generalnie. I teraz tak, widzicie szarpa, oryginalna szarpa kupiona w sklepie. Nie, to nie jest oryginalna głowica. Po pierwsze, to jest podróba chamska, ona się różni całkowicie od tego oryginału, który jest tutaj. Poza tym jest fajnie tutaj polutowana, tego nie będzie widać, jak tutaj są ścieżki polutowane. Raz, że jest to nie nowa głowica, tylko podróba chińska, znaczy nie oryginał, tylko podróba, to jeszcze nie nowa, tylko używana i jakoś tutaj była tak dziwnie reanimowana. Ogólnie jest tak, że kupiłem taką głowicę, ona tutaj gdzieś ma zworkę zrobioną, luty ma połączone dwie ścieżki, to jest taki tryb serwisowy jakby, musimy rozlutować te luty, żeby ją zamontować oryginalnie żeby ją zamontować tutaj w tym miejscu, w napędzie. No moja tego nie miała, moja była używana, tak. Tym musimy się zająć. Czyścimy oczko, regulujemy, potencjometr nie działa, wymieniamy całą głowicę. To jest generalnie loteria. Z AliExpress można kupić takie głowice, ale to jest loteria jeszcze bardziej. Tam to już w ogóle są chamskie podróby. Natomiast widzicie, to jest oryginał, ale podróba. To nie jest oryginalny napęd. Nie oryginalna głowica. Także Także tyle w temacie. Może jeszcze tylko Wam powiem, w jaki sposób zmienić tutaj tą głowicę w tym napędzie. Bo ogólnie to nie jest jakaś większa filozofia. Tutaj mamy dwa takie ząbki plastikowe, jak już sobie odczepiłem. Jeden i drugi ząbek. Słuchajcie, ściągamy maskownicę. Mamy naszą głowicę na wierzchu. Teraz to, co musimy zrobić, to po prostu tutaj ściągamy ten mały taki pierścionek zabezpieczający. Uwaga, bo on wypada. Ściągamy to koło zębate. Tutaj to jedno, największe górne koło zębate. Ściągamy, odkręcamy dwie śrubki trzymające tą tutaj prowadnicę metalową, ten pręt metalowy i wyciągamy głowicę. Wkładamy nową głowicę, wkładamy pręt, zakładamy to koło plastikowe i to wszystko w temacie jest zamocowane, tak? Zamocowane, gra i buczy. Można taki laser sobie zmienić głowicę bez ściągania tego kółka. Wystarczy odkręcić ten ślizg, a dwa w głowicy zdemontować. Tutaj jak wciśniemy to, widzicie, to schodzi nam. Bo ta listwa składa się z dwóch takich. Jeden element przesuwny, drugi na stałe. To służy samoregulacja położenia tej głowicy w krańcowym położeniu. Generalnie to jest tak, że tutaj ściągamy to i wtedy jak zdemontujemy ślizg z jednej strony od napędu i zdemontujemy to, to łatwiej wymanewrować. Nie musimy tego kółka ściągać. Możemy sobie tutaj tym wymanewrować tutaj między tym kołem zębatym i bokiem wyciągamy, wkładamy. Nie musimy koła demontować, bo ta tutaj mała podkładeczka, taki pierścionek, trochę ciężko to się ściąga, ale idzie to ściągnąć. Ale pamiętajcie, trzeba zacząć od wyczyszczenia oczka, nie pomoże, regulacja potencjometrów nie pomoże. Zaczynamy zabawę z głowicą. Także tak wygląda całe te uroki zabawy z Neo Geo CD toploaderem i nie tylko. Nie jest to, naprawdę nie jest to może jakieś skomplikowane, ale no trzeba nad tym trochę przysiąść. Jak ktoś nie ma pojęcia, tak jak ja nie miałem pojęcia o tym w ogóle, z czym to się je, no to może być zagwozdka, ale generalnie nie jest jakaś wielka. I tyle, jeżeli chodzi o te proste do ogarnięcia naprawy, które tak naprawdę zdarzają się najczęściej, najbardziej popularne, a które nie są jakieś skomplikowane. Ja dałem radę, więc ty, jeżeli szukasz pomocy, również dasz radę. To są rzeczy, od których możesz zacząć odgarnięcie tej konsoli, jeżeli tylko czujesz się na siłach oczywiście, nie ma w tym nic skomplikowanego. Zdaję sobie sprawę, że ten odcinek jest skierowany do specyficznej grupy odbiorców, ograniczonej grupy odbiorców, ale mam nadzieję, że wszyscy obejrzeliście go z przyjemnością. Taką mam nadzieję. Jeżeli tak, to subik, łapka, komentarzyk, prawda? Tego typu rzeczy. A w tym odcinku to na tyle, także dzięki wszystkim za obejrzenie. Pozdrawiam Was, Penchard, i do następnego. Trzymajcie się. Cześć.